Ten silny.
No i ten karpik nie poddaje się tak łatwo. O nie. Ma dużo siły. Piękne odjazdy, wędka wygięta w pałąk. Kamil klęczy się. A karpik szaleje. To jednak jest potęga. Wśród ryb. No. I zaczynamy sesję takim pięknym karpikiem. Przepiękny karpik. Proszę.
No.
I na macie. No, ten to już jest z 5 kilo ma?
Ile?
Leciutko.
Więcej.
Piękny karpik. Dobra. Tanio skóry nie sprzedał.
Ale ma pysk. O Jezu, a to biedny taki. Patrz. Patrz.
No. On już był kilka razy łapany i tym psikany. Dlatego ten pysk taki jest. No.